Witam Państwa sprzed Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach. 18 zdjęć na ogromnych planszach zrobionych podczas trwania akcji Malujemy Sercem. 11 placówek wzięło udział w akcji. Na planszach zobaczycie artystów, którzy namalowali obrazy do akcji Malujemy Sercem, trzeciej edycji już. Obrazy wszystkie te, które widać na zdjęciach, możecie Państwo wylicytować. Fizycznie są do obejrzenia w galerii w Centrum Kultury. Serdecznie z tego miejsca też zapraszam na wernisaż, który odbędzie się jutro o godzinie 18, również w tym miejscu. Będzie można obejrzeć obrazy na żywo, zobaczyć osobiście, poznać artystów, którzy tworzyli te dzieła i przede wszystkim jutro od godziny 21 rozpoczyna się wielka licytacja na stronach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, wystawiana przez sztab w Skierniewicach i zapraszamy, nie żałujcie sobie, wszystkie pieniądze idą na Wielką Orkiestrę, czyli na szczytny cel.